Kochani, wyszedł nowy sklep Luczka. Jego sklep się nazywa luczekshop.pl. Patrzcie, jakie tam są niesamowite rzeczy. No po prostu jest niesamowity. Tralala, o matko, ale mi się chce pić. Zaraz, zaraz, czy to jest mój kubek z mojego sklepu? Napiję się z niego, tak mi się chce pić. O Jezus, jak się z niego wygodnie pije. Idealne kubki. Ile te rzeczy kosztują? Koszulka Luczka kosztuje 69 zł i 90 groszy. Kubek z Luczka kosztuje 49 zł i 90 groszy. Podkładka pod kubek kosztuje 29 zł i 90 groszy. Idealna okazja, pa! Pa kochani, dajcie lajka, subskrypcję.